Cześć, siemanko,
Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Gorilla Tag. Dzisiaj jesteśmy wszyscy tu, nagrywamy minigry.
witajcie w kolejnym odcinku.
Yes!
Dzisiaj jestem z nad...
Minigra, w którą będziemy grać, to nie wiem, jak ją nazwać, bo jej nie nazwałem, ale idziemy do... Dobra, jedna lawa goni w cave'ach starych, tyle, koniec.
A to może kogoś, nie wiem, zaprosimy.
Koniec minigry.
Jej, drzwi!
Chodźmy!
Otworzył to drzwi, otworzył to drzwi. Wiesz tak, bo może przez ścianę łapać. A da się.
Ale ja chcę tak fajnie kamerować.
Klikanie przycisku.
Reakcja.
Siemka!
Jak ty to zrobiłeś, Filip?
Jest! Ej, chodźcie! Jedynie ja już nie wchodzi. Nie zdążysz! Zamknij tam drzwi tylko. Chodź! Szybko.
A jeśli chcesz mieć armor team? No dzięki temu otworzyliście.
Otworzyłeś, no.
Nie, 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 nie.
No zamknij! Ej, mogę wejść?
Ręka!
Tu jesteśmy bezpieczni. Każdy pilnuje jednej strony.
Dobra. Eryk, idź tam sejfować!
Czekaj, bo ja piszę.
O,
I jedna kamera mi otwiera.
Życie.
No nie otwierasz tego teraz, nie otwierasz.
ja pierdzie, a czemu ty wyszedłeś?
Nie, bendix. Dobra. Zdążysz. bendix, dawaj, dawaj, szybko, szybko, dobra, jest. Jest.
Zabij to! Jak ja uratowałem. No brawo ty.
Chciałem, chciałem trochę pobiegać. Teraz ci nie muszę pomóc.
No widzę.
Nowy napój.
Hej, co? Bo ja nie wiem, czy o dobrym Liptonie myślę.
Okej. Co ty robiłeś?
Nie, nie! Otwórzcie mi drzwi! Otwórzcie! Otwórzcie, otwórzcie! Poszedłem na kamery, bo mi się nudziło tutaj.
Dobrze.
Dobra, wracamy na górę. Ty wiesz, że ja mogę z kamer wyjść? Nikt mi nie, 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 nie każe tam zostawać. O, zamknięte drzwi! O, za... Najszybsza runda ever.
A dobra, będę na straży. Zostaw otwarte na razie.
No nie, to się nie zdąży zamknąć.
Będę na straży.
Nie, nie jest bezpieczne.
Będę miał to w połowie otwarte, żeby nie było, że nie zdążę zamknąć. Nie zdążysz!
Nie tak!
Jest! bendix! Misja ratunkowa się udała!
Zamknąć.
Mam tę stronę coś.
Jak to będzie taka szpara mi.
Otwieraj.
Teraz!
Miało być to otwarte, ale ja już go zamknął nam przejście. O Jezu, oni już tu idą. Oni już tu idą.
Państwi?
Bam.
Nie! Ała, walłem się, walłem się! Ła, mój kontroler.
Zobaczyłem cię, jak tu wchodzisz.
Ja tak raz strapowałem jakiegoś dzieciaka i nie da, nie da się, nie da się. No chyba, że ktoś otworzy bramę. Ale ja tego nie otworzę.
Dobra.
Nie, on nie otwierał mu bramę. No bo dobra.
Dziesięć, dziewięć, osiem,
No weź!
No otwieram!
No stary!
No otwieram!
trzy, dwa.
Co jest?
Nie no, nie ma, proszę, dajcie żyć Bendiksowi biednemu.
To jest bez sensu.
Wszędzie bramy się otwierają i zamykają.
Ale nie zdążył nam się przygotować, a, my, a on nam otwierał i zamykał drzwi.
Ale mnie, nie widać mnie.
A to, to ty grasz czy kończysz w końcu?
Dobra, to byłem e, z tymi ludźmi. E, dziękuję za oglądanie. Pa, pa.
Bendix in my cup! Nie pilnował.
Co się już tam? Weź otwieraj.
Bendix nie pilnuje.
Otwieraj to tamtym.
Teraz nagle pilnuję.
Tamtym. Burzyn.
Uciekaj, Bendix! Uciekaj!
A gdzie jest Filip?
On poszedł.
Ale ja jestem... E, co?
Dobra, startujemy!
To jest zły pomysł.
To może...
Aha!
Znowu.
Dobra.
No czy ty jesteś poważny?
Masuję to.
To było, to było szybkie.
On ma jakiś god level czy co?
Wiesz co on robi? On tak ten spami, że to się otwiera, a nie tam.
Zaczynamy!
Cześć. Pomogę ci trochę. Weź mi to otwórz. No tam będzie.
To mnie wywaliło!
A ja wiem, gdzie Jajuszko jest.
Ja się domyślam.
Co to za A, wy się pochowaliście po mapie, to ja też idę.
O, tam był Juszko.
My się, pobo- my się pochowaliśmy w Minecrafcie.
W
To spoczko.
Nasia pilnuje. Ona mnie złapała z pięciu kilometrów.
Zamknij to. BonFox. Zamknij te. Zamknij te drzwi. BonFox.
Już. A co?
Te trzeba zamknąć przy safe place.
Ale co? Ja chcę być też czarny.
Aha, aha, chcesz dołączyć do naszego... Zapraszam.
Nie.
Liptonek, niestety, ale musimy się pożegnać.
On cię tam zamknął.
Liptonie.
Nie. Ja, a tu to się otwiera, a nie tam.
Ja też myślałam, że to jest...
Muszę zdążyć na Mountains!
On Fox, gdzie ty jesteś?
Mountains! Mountains mnie woła! Mountains. Albo nie, nie Mountains, do beach, do beachu muszę dobiec. Jeśli nie, to fi- film się kończy.
No nie, no co to ma być? Gdzie ty leziesz?
Jeśli dobiegniesz do bitu, to malujesz włosy na fioletowo.
O, grajcie ze mną.
Dobra, zamieniamy się w czarnych, dalej szukamy?
Tak, bo mnie boli nie.
To jest fajny pomysł na koniec odcinka.
No super. Biegniesz nagle, wyłącza ci się V R. Gdzie jesteś?
Do beacha biegnę. Ała.
Jeszcze zapomniałam.
To dajcie mu dobiec, żeby sobie włosy pofarbował.
Troszeczkę.
Ej, dobra, jeżeli dyskagujemy za...
Ty, to my już kończymy? Czemu? Ja się dopiero rozkręciłam.
No już długo. Ja też.
No, odkleiło.
Nieprawda, mnie tylko gardło rozbolało troszeczkę.
Kurde.
Jak to się stało?
Schować się chciałem za drzewem.
Za drzewem się znalazł.
Lubisz kopać tunel, kopać tunel, tak jak ja.
Ej, dawaj.
Ja mam często, jak wstaję, to normalnie odpinam ekran.
Jeśli lubisz kopać tunel, kopać tunel, tak jak ja, to weź kilo i łopat.
Ej, ja, ja mam tak cały czas, kła...
To by było na tyle w tym odcinku.
Panu.
Widzimy się w kolejnym. Był ze mną Liptonek, bendix, Natshia i...
Jeśli lubisz kopać tunel, kopać tunel, tak jak ja, to weź w rękę kilo.
Jajuszko! O, prawie przestałem oddychać.
Tak, to ja.
E, I Filip, którego nie ma, bo mu się rozładował headset.
Lubisz kopać na kopać.
Uciekam przed Liptonkiem. Liptonek, chodź!